Witam serdecznie. Chciałem zaprosić wszystkie kobiety na mecz z Koroną Kielce, który odbędzie się w wasze święto, czyli 8 marca.
Cześć, witam Was ze stadionu w Bielsku. Postanowiliśmy odpowiedzieć na zaproszenie Maćka Korzyma i jesteśmy tutaj w damskiej wersji z okazji Dnia Kobiet. Mamy nadzieję, że Bielsko będzie dla nas bardzo gościnne i zdobędziemy dzisiaj 3 punkty.
Cześć, najlepszego z okazji Dnia Kobiet.
Dziękuję bardzo.
Ejku, co kręcić? Nie ma co tu kręcić.
Ahoj.
Kaka, ale sprzęt oddajemy,
Kaka, plecak z korony.
Przystojniejszy się zrobiłeś, dziękuję, bo się ogoliłem wczoraj. Tak? O jest, następny. Też ma plecak, patrz. To jest znowu dawali. Teraz masz nagranie.
Proszę, niepokojące słuchy, nie nagrywaj tego.
Zostawił do tego
Chuligani.
Pierwszym?
Nie.
Droga Polsko, oddamy ci młodość, broniąc twoich świętych, niepodległych ziemi, nim nas z nich zakopią. A nawet jeśli wkroczą, zginiemy za godło. Twoje 6 liter jest ważniejsze niż nasze 4, Polsko.
Dobrze wyglądasz. Kurde, dwie kamery.
Pozdrowienia. Trzeba się było tego spodziewać.
Nie będę, no przecież ja się
Dzień dobry. Jak zdrówko?
Jak się stałe? Nie,
dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Trenerze, 5 sekund, ale bardzo dobrze trener wygląda. Jak w Bielsku?
Jak w Bielsku dobrze, góry, jeszcze można pojeździć na nartach, ale przede wszystkim mnie praca interesuje i tu musimy wszystko zrobić, żeby jak najwięcej punktów zdobyć, a gdzie nas to zaprowadzi, to zobaczymy.
Dzisiaj stoimy trochę po przeciwstawnych stronach. Jak się zapowiada mecz?
Bardzo interesującą, taką mam nadzieję, no, oby dla nas zwycięski, bo stoimy po przeciwnych stronach. My będziemy wszystko robić, żeby wygrać, Korona tak samo i zobaczymy.
Jakaś konkretna taktyka?
Konkretna jest przygotowana, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało podczas meczu, bo zawsze można taktykę zmienić i też na to jesteśmy przygotowani. No przede wszystkim znamy Koronę, wiemy, na co ich stać i tak samo było wcześniej i 3 razy przegraliśmy, co prawda w Kielcach. Dzisiaj jest ten pierwszy taki rewanżowy mecz, można powiedzieć, bo w Bielsku.
No to mi pozostaje życzyć powodzenia, co nie zmienia faktu, że jednak mamy nadzieję, że 3 punkty pojadą do Kielc.
Dziękuję wszystkim Kielczankom najlepszego z okazji Dnia Kobiet.
Dobrze, dziękujemy trenerze.
Mieściło się wszystko w zestawie? No dobrze.
No, bliżej niż dalej. Na tym grałem teraz na piaście. 70 minut już normalnie tak.
Tak?
No. Teraz trzeba meczami jeszcze dojść. Cześć, amigo. A małpa, zobacz, jaki ham ze wsi. Nie umie się nawet przywitać, zobacz.
No, czyli
Przyszedł.
Koncentracja.
Nie, on się koncentruje.
No tak
To trzeba mu dać na ten, na bieżnię go dać, na 400 metrów.
Siema, odżyłeś? Zdrowy?
Trochę. Kielce tylko, że jest niżej dach położony.
Mieliśmy analizę, <laughs> otwierałem wideo i wygraliście, nie wiem, pierwszy mecz. W Kielcach grali.
Ale gdzie? Tutaj, nie? Cześć.
No. Gdyby nie krzesełka, no to...
No, ale na przykład wiesz, dużo różnicy krzesełka jak kolorować, nie? Bo tak jak
Bardzo dużo. Na Jagiellonii człowiek dużo krzesełków tutaj wszyscy na żółto, czerwono, no wiadomo, czy krzesełko, czy człowiek.
Dobra, trzymaj się, jak tam fajnie?
Zdrówko jest, także fajnie chowa się.
No w porządku, nie wiadomo czy jego, nie?
Właśnie się zastanawiam cały czas. No jeszcze nie, w ogóle ani trochę.
Cześć.
Nie kręć tego, może pachnie rozwodem.
Maciuś, chodź na chwilę.
Nie, no
ale chcemy odpowiedzieć na twoje zaproszenie.
Które? Aha, to co zapraszałem, no.
Zapraszałeś dziewczyny na Dzień Kobiet, więc jesteśmy w damskiej wersji.
chłopaków Bardzo się cieszę, miło.
Cieszysz się bardzo?
Jak najbardziej.
No i co dzisiaj będzie?
Miło zobaczyć Stare twarze, proszę.
Co dzisiaj będzie?
Mam nadzieję, że 3 punkty zostaną u nas w Bielsku, także zobaczymy.
A ja mam nadzieję, że będziesz bardzo gościnny i miły jak zawsze.
Gościnny mogę być, ale po meczu.
Ja ci życzę wielu bramek, ale nie zwycięskiej dzisiaj.
No to musisz mi życzyć zwycięskiej.
Wiesz, że nie mogę.
Wiem, że nie możesz. Do
Dobra, powodzenia, hej.
No na twój protest podobno.
Dobra, tak.
Złoto.
No też się dowiedziałem godzinę temu, kiedy tak
A wszystkiego najlepszego.
To i teraz już pan może powiedzieć, że jedzie.
Nie,
no to jeszcze raz, jeszcze raz. To może to jeszcze raz.
Nie mamy czasu, możemy na dwa baty jechać. Tanio było.
I don't know what you heard about me, but a bitch can't get a dollar out of me.
Jedziemy, dawaj, macie szeroką
Zabrzmiało
Panie trenerze, nie wypada w telewizji. Cały wóz się roześmiał, panie trenerze. No dobrze, to jedziemy na jeden bat. Na jeden bat. O,
Teraz chyba na kleju byłeś, co?
Trener Ojrzyński się pyta trenera Tarasiewicza, czy był na greju. Chyba był. Znowu wóz wybuchnął się. Dobra, jedźmy z tym.
Przecież Filip i tak już jest.
Panie trenerze, 50 twarzy gry. Dobrze, teraz na poważnie. Panie trenerze, bardzo słoneczny Dzień Kobiet w Bielsku Białej. Komu Ryszard Tarasiewicz są życzenia?
Mojej żonie i mojej mamie.
Tylko?
Tak.
Ale widziałem, że
No bo mieliśmy małe zakłócenia, także słowo ciało.
Dzisiejszy mecz będzie sędziował inny arbiter niż wcześniej, nie Szymon Marciniak. Pana słowa pod tytułem kompromitacja, skandal, chamstwo.
Było, minęło, ale tak naprawdę to nie wiem, że pan Marciniak.
A jednak.
Tak? Bardzo mi przykro.
Co? Dzień dobry.
Naprawdę, bardzo, nie poznałem.
A porozmawiamy chwilkę?
Teraz nie bardzo, wiesz, bo muszę.
Cześć. Przegadamy po trenerze. Cześć, ale byk, ty. Co ty mu dajesz? Z piłką jeszcze wychodzi lekarską.
Cały czas.
Trenerze, ale no... My mieliśmy siłownię teraz rano.
Kontrolę zaraz. Dzwonię po kontrolę.
Cześć, witam serdecznie, wesołego Dnia Kobiet życzę.
Dziękuję bardzo. Może jakieś życzenia dla Kielczanek?
Och, dla pięknych Kielczanek życzę wspaniałego Dnia Kobiet, żebyście się dobrze bawiły i żeby Podbeskidzie wygrało z wami.
To takie słabe to życzenie ostatnie.
Starałem się.
Okej, ale to my dzisiaj wygrywamy.
Nie. Dzisiaj Podbeskidzie wygrywa. Mogę buziaka dać.
No to czekam. Dzięki.
Bawcie się
A kwiatka, a kwiatka?
Nie wiem, dla kogo to jest.
Ojej, smutno mi będzie.
Przepraszam.
Pa, pa. My z Kielc. Nie będzie problemu.
Nie mamy dla was dobrych wiadomości.
To przepytamy <laughs> troszeczkę. Kogo panowie uważają za najbardziej groźnego zawodnika z naszej drużyny?
Kapo chyba, nie?
Krótki przegląd składu.
Kapo, według mnie Kapo.
A jakby pan obstawiał wynik dzisiejszego meczu?
No wiadomo, nie?
Tylko obiektywnie poproszę.
2-1? 2-1. 2-1. A Korzym wejdzie po przerwie i strzeli jedną bramkę.
I właśnie Robert Korzym strzeli dla wszystkich kobiet z Bielska Białej gola. I tego życzymy wszystkim kobietom.
Okej, dziękujemy bardzo. My życzymy powodzenia, ale mamy nadzieję, że 3 punkty wrócą z nami do Kielc.
Dziękujemy.
Nigdy w życiu.
Tym zwycięstwem możemy skoczyć w górę. Każdy ma mieć w głowie, że tylko gra. Pewni siebie, skoncentrowani.
Jak oceniasz stadion w Bielsku?
Z perspektywy ogólnej czy z perspektywy dziennikarza?
Może z perspektywy dziennikarza. Widziałam, że loża niezbyt duża.
No właśnie musiałbym być niemiły, bo po pierwsze mamy problemy i z internetem i tak w średnim miejscu siedzimy, bo siedzimy za bramką, tam naprawdę jest niewiele widać, szczególnie dla komentatora to jest ciężka sprawa. Aczkolwiek chyba gorzej niż na Zawiszy być nie może, więc jakoś sobie chyba poradzimy, mam nadzieję.
Okej, skoro sobie poradzicie, to może teraz pytanie o to, jak poradzą sobie nasi piłkarze.
No właśnie, to jest zagadka tak naprawdę, bo wszyscy wiemy, że jakieś tam problemy są kadrowe i to na pewno wpłynie w pewien sposób na postawę piłkarzy w trakcie meczu. Mamy Porcellisa pierwszy raz w ataku, mamy, no nie powiem, że dziurę w środku, ale jednak ta kartka dla Dejmka, która powinna być anulowana, a nie została anulowana, trochę problemów nam przysporzyła. Będzie ciężko, jeszcze z racji tego, że oczywiście jest to wyjazd, a na wyjazdach tak nam się różnie wiedzie. Aczkolwiek jestem optymistą, biorąc pod uwagę, że raz, całkiem nieźle idzie nam na wiosnę, dwa, jest bardzo ładny dzień, słoneczko, niedziela, pogoda sprzyja do tego, żeby grać w piłkę, więc mam nadzieję, że piłkarze nasi dadzą radę i delikatnie 2-1 dla Korony.
Jest 650 kwiatków, a 1000 kobiet na stadionie, więc czasami mam dylemat, czy można dawać też młodszym córkom matek.
Przedstawicielka z Kielc dostanie takiego kwiatka.
Bierzcie, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Może jakieś życzenia dla kobiet w tym dniu?
No, wszystkim kobietom życzę dużo zdrowia, szczęścia, radości i miłości. Żeby były szczęśliwe, to jest najważniejsze.
Dziękuję jako przedstawicielka.
Pomalutku, na razie ciężko było. No, zdarza się, nie?
Spotkaliśmy Tomka, kibica Korony na stadionie w Podbeskidzia. Jak to się stało, że tutaj jesteś?
Znaczy, zaczęło się od tego, że zacząłem oglądać filmiki na YouTubie, na Korona TV. Od Sieja, spodobało mi się, zacząłem kibicować Koronie. No i tak zacząłem jeździć teraz, jestem w Podbeskidziu, za 2 tygodnie jadę do Gliwic. No i myślę, że za niedługo z Górnikiem Łęczną też się pojawię i w Kielcach nawet.
A skąd jesteś?
Z Rybnika.
To bardzo nam miło, że mamy kibiców również poza Kielcami. A jak podoba się pierwsza połowa?
Podobało mi się bardzo, no mam nadzieję, że jeszcze Małpa strzeli na 3-1 i wszystko się uspokoi.
Czyli po zwycięstwo w drugiej połowie.
Oczywiście 3 punkty muszą być, no nie widzę innej opcji.
A jakieś życzenia dla kibicek z Kielc z okazji Dnia Kobiet?
No dużo, dużo miłości przede wszystkim, radości ze swoich chłopaków, no i radości z naszej drużyny.
Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Au.
Maciek, jak powiedziałeś, tak zrobiłeś. Bramka dzisiaj jest.
No powiem tak, szkoda akurat, że Koronie, bo wiadomo, że jest to klub, który gdzieś siedzi w moim sercu głęboko i nie smakował tak jak w innych meczach, no ale nic, takie jest życie, jestem dzisiaj w Bielsku i cieszę się z remisu.
Blok defensywny był na to przygotowany i gdzieś tam sobie
Witam serdecznie, witam się z bratem, czekam, mi przeszkadza.
gdzieś tam byliśmy na to gotowi. Natomiast no, szkoda, że straciliśmy bramkę na 2-2 i tak naprawdę jak się traci dwie bramki, no to też trzeba rozliczyć zespół, że nie zagrał na zero z tyłu, tylko gdzieś tam te błędy jednak się przydarzyły.
To jeszcze Pani Agnieszko, jakie ma Pani pytanie, bo ta Pani smutna jest. <laughs>
A dziwi cię to?
Dzień Kobiet, a to ja normalnie małego zabili.
Gratuluję bramki, no ale smutno. Ze sporym niedosytem żegnamy się w Bielsku, ale widzimy się już za tydzień i ze Śląskiem na Kolporter Arenie powalczymy o 3 punkty. Do zobaczenia.